Pokój dobro.
Pokój i dobro. <laughs> Kolejne spotkanie, miło Was dzisiaj tutaj gościć. A właściwie to my się gościmy u kogoś, u braci naszych, ale i też u braci naszych.
Gościmy u kogoś w ekranie, w ekranie.
Dzisiaj kolejna odsłona alfabetu Sancji, kolejna ciekawa literka i kolejne ciekawe myśl, spojrzenie na Sancję.
Spojrzenie na Sancję, na naszą siostrę.
Chcemy, żeby było prowokacyjnie, nawet to by nam się troszkę z literką tak tutaj.
Prowokacja? P jak prowokacja, ale nie. P jak co?
Nie. P jak pokora,
Pokój?
prostota, to takie oczywiste, nie? W przypadku Sancji.
A my idziemy nieoczywistością, więc P jak porażka.
P jak porażka
Można by się e, zapytać wszystkich i każdego z osobna, co to jest porażka i jaka jest największa porażka e, naszego życia.
życia.
Ale mm, można też zapytać w Sancji, e, jakie, czy miała porażki i, i co to w niej zrobiło w jej życiu.
Czy miała porażki? No to tak spróbujmy teraz z lotu ptaka spojrzeć na jej życie, na różne wydarzenia i zapytać się, czy tam były sukcesy, czy porażki. Od początku.
Od początku. Hmm. No i ja już myślę sobie o, o tych studiach w Poznaniu, na, na tej romanistyce. No i myślę sobie niedokończone studia.
Niedokończone.
Nie ma, nie mam magistra.
Porażka?
Studiowała kilka lat, starała się, yy, włożyła na pewno mnóstwo energii. No i, no i zero na koncie.
Dużo pracy, tak. No i nieskończone, nieskończone. Dobrze, kolejne wydarzenie, wyjazd do Francji i chęć wstąpienia do zgromadzenia, czy właściwie już nawet decyzja o wstąpieniu do zgromadzenia sióstr Oblatek Najświętszego Serca Pana Jezusa, ale, ale musi wracać, tak? Czyli nie realizuje tego powołania tam.
Czyli też przyjeżdża do Polski z takim sercem, które ma w sobie porażkę. Nie zrealizowało się coś, co sobie zamierzyłam.
Porażka. Mhm. No, można by tutaj mnożyć takich, takich zdarzeń z jej życia, tylko
I a, a kończąc, to trzeci przykład, trzydzieści dwa lata, umiera.
mhm.
Można by pomyśleć, hmm, w kwiecie wieku porażka.
w kwiecie wieku, aktywności jakiejś, tak.
Pan Bóg zgotował jej chorobę i jest porażka.
Porażka. Bóg kończy. Mhm.
Kończy coś. Niedokończone, niedokończone życie.
Niedoko- niedokończone. Niedokończone sytuacje, niedokończone życie, niedokończone wydarzenia. Co to dzisiaj mówi o Sancji? W kontekście nawet tego, że aha, dzisiaj jest błogosławioną. Dzisiaj jest tą, która ma nam jakoś wyznaczać szlak.
Że Że porażka jest częścią drogi, że to jak sobie poradzisz z porażką, yy, może być czymś pozytywnym na twojej drodze do świętości.
A może to nas zachęcać do takiego nowego rozumienia porażki, bo może są w życiu sytuacje, których nie będziesz mógł dokończyć, nie będziesz mogła zakończyć. Ale czy tam jest przestrzeń na to, żeby Bóg mógł ten proces zakończyć, żeby On mógł pieczęć swoją postawić?
Mhm. To jakby powiedzieć troszkę Bogu, mm, ty się tym zajmij.
Ty się tym zajmij.
To wprawdzie niesancyjne, ale myślę, że właśnie jej życie o tym mówi, żeby dać taką przyzwolenie Bogu, ja nie dokończyłam, to Ty, Boże, dokończ.
Czy jest tobie taka przestrzeń, że pozwolisz Bogu działać?
Czy Twoje porażki gotują Cię na drogę, przygotowują Cię do ostatecznego sukcesu, jakim jest zbawienie, jakim jest bycie z Bogiem w niebie.
I czy masz taką gotowość w sobie do przyjęcia nawet tego, co jest trudne, co może w oczach świata wydawać się jako porażka? Czy masz w sobie taką gotowość?
Pozdrawiamy. Pokój i dobro.
Pokój i dobro. Bo przypominam, że ona pociągła serca wielu ludzi. Ja to sobie tak stawiam zawsze pytania.
Pociągnęła.
O, pociągnęła. Dobra, co?
Pociągła.
Dobra. A co ja powiedziałam? Pociągła?
Pociągła.
Nie!
Wolałam przerwać, bo... No. <laughs> Kurka. Ale no, że ja to bym sobie wybaczyła, naprawdę, bo ja tak nieraz mówię, nie po polsku, ale no.
O Boże.